Cześć, jestem nephrenn i witam was serdecznie w kolejnym odcinku Arena Tips. E, tym razem chciałbym wam pokazać dwa addony, które bardzo dobrze ze sobą współgrają, mianowicie jeden to jest Gladius, drugi jest to Gladiator Loss S A, tak się nazywa. E, I teraz tak, co robi Gladius? Widzicie, mam z prawej strony mm, taki fajny dodatkowy właśnie interfejs, czyli pokazuje mi przeciwników. E, I mam oczywiście ich klasy, mam ich spece i dodatkowo jeszcze właśnie obok są trinkety, czyli będzie to oczywiście pokazywało mi, czy przeciwnik użył trinketu i ile wynosi jego cooldown. Dodatkowo tam, gdzie jest ikonka klasy, czyli właśnie ten łuk albo ten e, staff od Priesta, e, będą się wyświetlały wszystkie C C, które my rzucamy, lub jakieś cooldowny mocno ofensywne, których oni używają. O tym wszystkim jest informacja. E, właśnie zaraz to będzie widać. Mm, dobra, zaraz rzucę coś. Bo przed chwilką wyszli, widziałem z Scattershota i żaby. I zaraz to się powinno wszystko powtórzyć. Dodatkowo Gladiator Loss S A to jest drugi, o właśnie, teraz widać Scattera na Priestie i mamy dokładny właśnie timer, kiedy on się skończy, czyli wiemy, kiedy właśnie rzucić kolejne C C. Czy tak samo właśnie jak rzucił na przykład Hunter na siebie Deterrence, również to jest widoczne i znowu ma Scattera. E, drugi natomiast addon, właśnie ten Gladiator Loss S A, on nas właśnie informuje o tym głosowo, czyli mamy wszystkie informacje, że ktoś rzucił Deterrence, że właśnie użył trinketu i tak dalej. Czyli właśnie te dwa addony rewelacyjnie ze sobą współdziałają, pomagają nam właśnie w zorganizowaniu C C, jeśli chodzi o walkę.
Jest żaba.
No i tak samo, jeżeli na przykład widzimy, że przeciwnik użył właśnie jakiegoś potężnego, ofensywnego cooldownu, nie musimy marnować naszych ataków, tak? Możemy na przykład poczekać z Chimera Shotem na później, no bo wiadomo, że wtedy to nie będzie miało sensu. Czy tak samo jak rzucił Deterrence, nie ma sensu łapać go w C C, no bo i tak nie bije. A teraz macie całą walkę, ja tu już nie będę odzywał, jak to wygląda właśnie w wykonaniu moim i szamana, który jest ze mną, czyli Quen, i właśnie przy użyciu tych dwóch addonów. Miłego oglądania, do usłyszenia w kolejnym odcinku, cześć!
Spell dash.
Idzie żaba.
Survival instincts. Trinketed. Sprint. Barkskin. Evasion. Vanish. Regeneration. Shadow dance. Enrage. Evasion down.
Jest żabka, ale na razie nie mogę wrzucić.
Cyclone.
No, już nie potrzeba żaby.